Dzień dobry drodzy Państwo, przyczepa PRONAR PT610. Myślę, że nikomu jej przedstawiać nie trzeba, aczkolwiek informuję, że jest na placu, dostępna od ręki. Jak wiadomo, rynna. Tutaj mamy media na drugą przyczepę. Oczywiście plandeczka, koła 22,5. Proszę bardzo, mamy balkonik, dyszel Y. Tutaj mamy oczywiście złączki w bardzo fajnym miejscu, elegancko, nic się nie plącze. O, plandeczka z korbką. Oczywiście kliny pod koła. Tutaj mamy hamulec ręczny, wiadomo. Bardzo fajne oponki. 22,5, tak jak wspomniałem. Stoi i czeka na swojego klienta. Dostępna od ręki. W razie czego kontakt będzie dostępny w opisie. Zapraszamy i do zobaczenia.